Co powie Pyza? Tararara, ta, ta. Czyż już się zbliża? Tara, ta, ta, ta. Gdzie jesteś, Pyza? Gdzie jest Pyza? No dzisiaj jestem delikatnie za późno. Jestem praktycznie o tej samej. Coś tutaj mi nie pasuje. Gdzie jest ta Pyza? Pyzulka! Ma dobry słuch, zaraz przyjdzie. Gdzie ona jest? Widzę ją chyba na płocie. Czyżbym miał taki dobry wzrok? Nie, to nie ona. Chociaż coś tam jest dziwnego. Jest Pyza. A to tylko rynna się świeci. Jesteś? Jesteś? Gdzie byłaś? Gdzie byłaś, kochanie? Chowasz się, nie widać cię. Chowasz się, nie widać cię. Ale jesteś jednak. Ciekawe, gdzie było. Co to było? Jesteś w krzakach tam, czy mi się zdaje? Pyzulka? Czyżby jakieś liski tutaj biegały? Wszystko jest możliwe. Co, kochanie? Cześć. O, samochód jedzie. Patrzcie, co Pyza robi. Drapie się jakimś krzaczkiem po główce. To jest taki grzebień. Naturalny grzebień dla kota. Zarośla. Malusieńka. Malusieńka, kochana. No. Z kotkami trzeba być grzecznym i delikatnym. A nie jak Angelika wczoraj z kuleczką. Przyjechała, zaczęła ją drapać tak agresywnie i za chwilę już ją szarpie na ręce chce wziąć. A zwinna i mądra kuleczka szybciutko pokazała, co o tym myśli. Uciekła z krzykiem i nie chciała nawet na nią patrzeć. Wcale jej się nie dziwię. To takie kochane zwierzątka, nie można z nimi postępować tak nachalnie i napastliwie. Tylko po prostu trzeba się z nimi przywitać jak cywilizowany człowiek z cywilizowanym koteczkiem. Czyli grzecznie, jak na spacerku.
Krok po kroku. Bez gwałtownych ruchów. I spójrzcie, jak jest fajnie wtedy. Jestem kocim behawiorystą. Uczę się kotków. Od nich. Uczę się sposobów, w jaki kochają. Staram się je zrozumieć. Co chcą mi przekazać, gdy do mnie mruczą, gdy do mnie miauczą. Przepiękne stworzenia. Uwielbiam je. Uwielbiam je. No. Ale mruczy, kochana. O, a kto to? Kochaniutka dzisiaj grzeczna. Siedzi sobie.